Przygotujemy sobie taką herbatkę na okres jesienno-zimowy. Tutaj nazrywałam igliwie sosnowe. Tutaj mamy dziką różę. Mamy jabłuszka, najlepiej takie stare odmiany. Imbir, jeszcze troszeczkę głogu nazbierałam, goździki. I tutaj mamy właśnie, jeszcze znalazłam narecznicę samczą. Tu są właśnie te piękne zarodniki z węglem, co nam będzie osuszało. No mamy tutaj taki garneczek. Wrzucamy sobie taką garść igliwia, wrzucamy sobie garść dzikiej róży, imbiru. Tyle nam wystarczy w zupełności. Jabłuszka. Wszystko zostaje. Te jabłka później napęcznieją. Teraz tak, my sobie teraz zrobimy taki wywar, taki naciąg. Natomiast jeżeli my sobie już to dzisiaj, załóżmy do wieczora wypijemy, to tego nie wyrzucamy. My to zalewamy kilkukrotnie. Na koniec, jak już wszystkie składniki wrzucimy, to zalejemy to wodą i będziemy powoli doprowadzali do wrzenia. I myślę, że na tym wrzątku pogotowalibyśmy takie 3 do 5 minut, ponieważ to jest twarde i nim zacznie nam oddawać te olejki eteryczne i żywice, to potrzebuje troszeczkę czasu. Damy ten głóg, który nazbierałam, wrzucamy sobie troszeczkę goździka. Goździk jest dobry na wszystko, to jest naturalny antybiotyk przeciwwirusowy, przeciwbakteryjny. I dajemy sobie paprotkę i to jest wystarczająca ilość, naprawdę więcej nam nie potrzeba. Zalewamy sobie wszystko wodą. I to wszystko sobie stawiamy na gazie, na palniku, powolutku sobie na niskiej temperaturze ogrzewamy do wrzenia, mniej więcej 3 do 5 minut. I tak jak mówię, jak sobie to wypijemy, oczywiście później sobie dosłodzamy miodem, na przykład spadziowym, iglastym, to macie na około tydzień, więc codziennie sobie zalewamy, wypijamy, zalewamy, wypijamy. Popatrzcie, jakie piękne, jak tu jest kolorowo. Zarodniki, narecznicy, jabłuszko, głóg. Tutaj jest wszystko. I te żywice z tych igiełek właśnie z racji tego, że no, igliwie jest twarde i dzika róża też jest twarda, to potrzebuje właśnie kilkukrotnego zalania, żeby cały czas oddawać, nie? I mówię, powoli gotujemy, nikt nie chciałby być wrzucony do wrzątku albo zalany wrzątkiem, więc zioła traktujmy tak jak siebie, z szacunkiem, więc powoli sobie gotujemy i wyciągamy co najcenniejsze. A, szkoda, że nie możecie poczuć zapachu.
Zdrowie.
Na zdrowie! <laughs>